Cześć, tu łysy z twojego osiedla. <laughs> Patrzę na ciebie przez lornetkę co, co wieczór.
Dawid, przestań, proszę cię.
<laughs> Lubię, jak czeszesz swoje włosy. <laughs> Dziś wieczór bądź dzika.
Co? Cześć, witajcie na kanale O zapachu słońca. Dzisiaj jest ze mną Dawid, który dorobił się własnej playlisty na tym kanale.
Pod tytułem Okoński.
<laughs> Tak.
Dobra, jedziemy z koksem. Dzisiaj rozmawiamy o dzikich sercach.
Nie, no patrz, jaką mam grzywkę, czekaj. <laughs> No nie jest dzika, ona jest ulizana. <laughs>
Tak jest zawsze.
Nie mogę.
To mogę powiedzieć. To mogę powiedzieć, tak za każdym razem.
Czekaj, przestań, Dawid!
Albo się, <laughs> albo się wyrazisz, albo, albo żyjesz w kłamstwie.
Jestem spocona już. Uff.
To co z twoim życiem?
Dzisiaj tacy roześmiani, ale przychodzimy z poważnym tematem. Chcieliśmy porozmawiać o dzikich sercach. <laughs> Taki menel.
Trochę, trochę mi łyso.
Dasz.
Ważny jest temat z poziomu twojego rozwoju, tego gdzie jesteś teraz, niezależnie czy masz lat dziesięć, dwadzieścia czy czterdzieści.
I to mówi ci Dawid w żonobijce, więc to musi być ważne. Dobra, <laughs> tak naprawdę chcieliśmy porozmawiać dzisiaj o dzikich sercach. Dawid, otwórz ten temat. Jedziemy z tym, bo jesteśmy na zachodzie słońca i nie mamy dużo czasu.
Jak poznałem F, to zastanawiało mnie...
<laughs> To jest gruby wątek.
<laughs> To nie jest łatwy temat. Dobra, myślę, że, myślę, że pogadamy o zjawisku z poziomu psychologii, porozmawiamy o tym, czym jest dzikie serce, jak wyjść ze łba w życiu i powrócić do ciała i ucieleśnić swoje instynkty i wnieść je do życia jako mądrość, bo tych pięć zmysłów połączonych ze sobą dla mnie stanowi zmysł szósty i to jest wielka mądrość. A jak ja ciebie poznałem, to poznałem cię jako kobietę odważną, bardzo często radykalną i z poziomu etyki nieustępliwą, co czasami wydawało mi się brakiem tolerancji. Wydawało mi się, że jesteś radykalna w tym, co robisz, jak postępujesz, a z czasem zobaczyłem głęboko, że to nie ty jesteś radykalna, tylko dorastamy w radykalnie patologicznej przestrzeni. Twoje zachowania, które czasami są wyraźne i wręcz agresywne, tak?
Tak. <laughs> Potwierdzam.
To jak wyrażasz gniew, to jak reagujesz na to, co się dzieje na ulicy i nie tylko, to w ogóle jak przeżywasz. I w temacie gniewu, i w smutku, jak wrażliwa jesteś na los zwierząt, dzieci. Porozmawiajmy dzisiaj o tym, bo wielu ludzi w obecnej kulturze wraca do siebie, wraca do swojego serca, rozbierając się z iluzji, z kłamstw i różnych nadużyć, które bardzo często Polegały na odcięciu się od własnego ciała, byciu w głowie. Więc mechanizmy wyparcia, tłumienia, tłumaczenia sobie różnych rzeczy poprzez głowę i innych mechanizmów obronnych tak naprawdę zamykają nas w klatce, jako dzikusy, jako wolne zwierzęta, tygrysy, lamy, <laughs> żyrafy i inne,
Jaki żyraf, <laughs> gdzie ty zaszłeś w tej opowieści?
i inne, i inne subosobowości, które w nas są i wyrażają się poprzez głupawkę, żarty, irracjonalne zachowania. Żeby uziemić ten temat, ciekawym przykładem jest dieta wegańska.
Temat w ogóle ten film padł po tym, że ostatnio rozmawiałam z pewną osobą, która po latach weganizmu poinformowała mnie, że je jajka. W ogóle takie się odwidziało, bo one są od, od rodziców, tam z, z fermy, z ogródka i kompletnie wiele, wiele lat rozumienia tego, że człowiek nie jest od jedzenia tkanek zwierzęcych, o to, że jest to wprowadzanie cierpienia, że jest to z poziomu biologii, odbieranie dzieci, wprowadzanie krzywdy, wielu rzeczy, których tu nie będę tłumaczyć. I rozmawiając z Dawidem o tym na spacerze, padło właśnie takie, takie stwierdzenie, powiedziałam, które Dawid uchwycił. Mówiąc o tej osobie i o tej sytuacji, powiedziałam, że ta osoba nie ma dzikiego serca. I to rozpoczęło ten wątek.
Zauważcie, jak wielu ludzi interesuje się jogą zupełnie bez świadomości, jaki jest korzeń jogi. Jak wielu ludzi przechodzi na wegetarianizm nie, i weganizm nie z poziomu czucia w ciele i, i empatyzowania ze zwierzętami, ale ze względu na przykład na nowinki zdrowotne, medyczne, czy po prostu popularny trend.
Weganizm. Raczej według mnie nie chodzi o modę na coś, a chodzi o to, że pewne rzeczy stawiają, opowiadają nam o nas samych pewne wygodne historie. Na przykład takie, że nie będę jeść mięsa, to będę jakiś taki, taki, tak? Będę na diecie wegańskiej, będę taki, taki, taki.
Hmm.
I to pochodzi totalnie z głowy, totalnie z intelektu. To jest, od, to jest odcięte od czucia, od człowieczeństwa, od tego, kim jest w ogóle istota ludzka. I przykładem tu jest chociażby ten weganizm, to jedzenie jajek, od którego jakby ten film e, się zaczął, ale ja obserwuję, zwłaszcza w świecie duchowym, e, po jeżdżeniu po festiwalach i po przebywaniu przez wiele lat w tym środowisku, tą tendencję, że większość tego u większości ludzi pochodzi totalnie z głowy, że ta cała antysystemowość nie pochodzi tak naprawdę z tego, że wiesz i pamiętasz, kim jako człowiek jesteś, ale na to, że po prostu masz potrzebę wyrażać gniew i złość, więc wchodzisz w opór do systemu, tak? W opór do polityki, w opór do tego. Ja znam ludzi, którzy wyciągają dzieci ze szkolnictwa, którzy zapisują dzieci na edukację domową, która w ogóle już nie jest żadnym rozwiązaniem, bo dalej jest tresurą, indoktrynowaniem i wsadzaniem w konkretne ramki, dalej jest występowaniem przeciwko woli człowieka, ale oni to robią, bo dla nich to jest wyobrażenie, to jest yy, sabotowanie systemu, tak? To jest jakaś ucieczka, wiesz, od systemu I oni i ludzie wtedy czują, że oni są przeciwko temu, przeciw, mm, przeciwko czemu walczy ogół.
Pancerze umysłu i dojście i obudzenie sensoryki i świadomości własnej cielesności i swoich instynktów jest stopniowe. Więc bardzo często my się zahaczamy poprzez ego na różnych trendach, etykietkach i personach, bo jest to stopniowym wychodzeniem z więzienia.
A ja...
Jak to się stało, że ty w tak wczesnym wieku zachowałaś taką swoją rdzenność i lojalność i suwerenność, jest to bardzo ciekawe. To, o czym chcemy wam dzisiaj powiedzieć, jest niełatwe do uchwycenia i bardzo niewielu ludzi tego dotyka. W moim doświadczeniu z ludźmi, którymi spotkałem, najczęściej tacy ludzie nazywani są odmieńcami albo są obłąkani, bardzo często kroczą ścieżką, która jest tak unikalna i odmienna, że nie da się jej nawet do końca określić. To jest ścieżka dzikiego serca, to jest ścieżka głębi, to jest ścieżka wolności, samodzielnego myślenia. Więc rozmawiając dzisiaj, otwierając temat dzikiego serca, mówiąc o placówkach społecznych, o edukacji w ogóle i o różnych rolach, w których występujemy w tym życiu,
I domeną tego, o czym mówimy, jest tłumaczenie i racjonalizowanie przemocy, patologii, bo tego, co się dzieje w dzisiejszym świecie, to jest patologia, tego, co właśnie rodzice robią z potomstwem, co w ogóle nie występuje w przyrodzie, tylko istota ludzka się tego dopuszcza.
archetyp ojca, tego właśnie silnego, który ma nas wspierać, bardzo często jest poprzez niewidzialną władzę. Mamy podatki, mamy często szefa nad sobą, to są ludzie, którzy nie są połączeni z naszym rodem, z naszym miejscem, z naszą ziemią.
Ale bardziej personalnie, już nie patrząc, wiesz, na system, na ustrój, na politykę, patrząc na ciaśniej, na, na dom, tak, wiesz, to jest dokładnie, to jest do...
No ale to nas wpływa i kształtuje, to są inkubatory, w których jesteśmy.
Tak, ale to jest dokładnie ten sam kult siły, czyli jest to przyzwolenie i racjonalizowanie przemocy wobec słabszych, czyli wobec dzieci i wobec zwierząt.
Jest to na tyle wszechobecne, normalizowane i akceptowane, że przyzwyczailiśmy się do tego, że przemoc jest i to jest normalne. I dopiero teraz dojrzewamy do tego, żeby opowiadać o subtelnej przemocy w komunikacji i w tym, jak się ze sobą w ogóle spotykamy.
Czyli na przykład takim przykładem może być właśnie ten powrót do, do wyzyskiwania, do hodowania zwierząt, co, co jakby z założenia już jest przemocowe, ale tak samo bardzo często usprawiedliwia się placówki tresury społecznej, łamanie dzieci, wynaturzanie i na to wszystko jest jakaś duchowa historyjka, która to usprawiedliwia, tak? Czyli że mama musi mieć czas dla siebie, że taki jest ustrój, że trzeba zarabiać pieniądze, ale to, to odpowiedzialnością dojrzałego dorosłego jest yy, zapewnić te warunki dziecku. Wyświetlają mi się rolki takiego behawiorysty od psów i kiedyś w takim sekcji Q and A ktoś mu zadał pytanie, co jeżeli mam tam owczarka niemieckiego i nie mam czasu przed pracą i z nim na długi spacer.
A ten behawiorysta odpowiedział, ale co twojego owczarka niemieckiego to obchodzi? To nie jest jego odpowiedzialność, to twoją odpowiedzialnością jako opiekuna jest. I dlaczego behawiorysta rozumie to w odniesieniu do psa, ale matka i ojciec nie rozumieją tego w odniesieniu do dziecka? Rozumiesz, że jest wieczne racjonalizowanie, wieczne bycie w głowie.
Dokładnie. Tak. Że oddaje się dziecko do placówki, które nie jest zasymilowana, że nauczyciel dziecka to jest człowiek, który jest obcy, nie zna domu, nie zna jego pokarmu, talerza, łyżki, po prostu jego biologia przebywa z kimś, kto jest zupełnie niezasymilowany.
To jest stan, który nie występuje w przyrodzie, to jest stan, którego tylko istota ludzka się dopuszcza na swoim potomstwie.
To.
I my się tu skupiamy na jakichś tam, na zwierzętach, na dzieciach, ale to dotyczy tak naprawdę wszystkiego, całego życia.
Że dopiero teraz my dojrzeliśmy jako społeczeństwo, żeby badać to zjawisko i żebyśmy byli w stanie stwierdzić, jakie ślady traumatyczne to pozostawia na dziecku. Że oddajemy je gdzieś, na przykład.
To ja chciałam zauważyć bardzo e, ciekawy temat, e, czyli na przykład tego, że odkąd wypuściłam książkę Pozostań dziki dziecko ziemi, bardzo wiele osób zaczyna mówić o tym, co ja mówię, tymi słowami, co ja mówię. I znam na przykład część z tych osób i ja widzę, że to totalnie nie jest ich, to jest totalnie, wiesz, totalnie z głowy, bo to jest, nie wiem, inspirujące, fajne, bo gdzieś się za tym tęskni i widzę to naprawdę w dużej ilości, nie?
Jest masa ludzi, która, wiesz, bo mówiliśmy o tym, że, ten, że, że to wiele, wiele zachowań takich właśnie jak weganizm jest z głowy, ale też ja to, co zauważyłem, to to jest to, że człowiek ma jakieś takie, wiesz, coś go prowadzi, ma jakieś takie przeświadczenie, on jakoś szuka, on błądzi, on się gubi, yy, wchodzi w zachowania naśladując innych, bo tak się uczy istota ludzka, poprzez naśladowanie. Czerpie wzorce z kultury, popkultury, z YouTube'a, ogląda ciebie, tak? Co jest, co jest tym, powiedz mi, co jest tym, tą bramą, tak? Co jest tymi drzwiami do siebie, do tego, że uwalniasz? Bo ja wiem ze swojego doświadczenia, ale mnie ciekawi ty. Jak ty to ocaliłaś, że, że po prostu darłaś się jako dzieciak, ciągła byłaś w sprzeciwie, urodziłaś się z tym, może, może po prostu, tak? Ostatnio śledzę wykłady o głębokiej ekologii, w której prezentuje się przykłady zielarzy, albo na przykład w permakulturze, w dbaniu o rośliny. Jest cały kompleks wiedzy na temat konkretnej rośliny, jak ją chronić, jak o nią dbać, ale ten ekosystem jest tak złożony, tam jest tyle elementów i substancji, że nie do końca da się do tego podejść z książką. I stare babcie, szeptuchy i tak dalej wiedziały na przykład, że intuicyjnie, że trzeba łamać jedną gałązkę, albo że jedno, jednego insekta trzeba zabić, na przykład jednego, nie uszkadzając całej jego rodziny. Że w komunikacji z roślinami robiło się dużo rzeczy intuicyjnie, że po prostu niektórzy ludzie wiedzą. Wiedzą, co mają zrobić. Wiedzą, jakie zioła ze sobą połączyć. Skąd to płynie. Tak? Intuicja. Jak do niej dotrzeć? Dla mnie to jest bardzo ciekawe. Głęboka ekologia odpowiada na te pytania, że nie jesteśmy wyabstrachow- nie jesteśmy w stanie wyabstrahować jednej wiedzy, I o niej rozważać, dlatego że ona jest połączona z całą mandalą inteligencji. Więc nie da się rozmawiać o dziecku, o dorosłym człowieku, o budowaniu rodziny bez rozmowy o społeczności i o całym ekosystemie. Pamiętam, jak Marcin Szot, którego może kojarzycie jako trenera rozwoju osobistego, powiedział mi kiedyś, płakał, płakał, zrobił live i pła- popłakał się, słuchaj, facet, bo zdał sobie sprawę, że po dwudziestu latach rozwoju on dalej ma kaganiec, tak to określił, na mordzie. Kaganiec, którego być może do końca życia nie zdejmie.
O, i to jest gruby temat.
Że możemy chodzić na psychoterapię, upraszczać swoje życie, ale ilość patologii, jaki, jakiej doświadczyliśmy, o której w tym filmie nawet wam nie wymieniamy, bo tego jest tak dużo, że można by tego rozpisywać po prostu całą bibliotekę.
To jest to, o czym ja mówię, że mamy chorą psychikę, mamy chore mózgi i to są zmiany, które są nieodwracalne.
Tak.
Wbrew temu, co mówi psychologia i w ogóle, jesteśmy zbudowani na takich ranach, na takich traumach, na takim odczłowieczeniu, tak wynaturzonym traktowaniu człowieka, że jedyne, co możemy, to nie puścić tego dalej albo to minimalizować, puszczając to dalej.
Tak.
I mi się zawsze mówi, nie mów tak o sobie, że masz w poprzednim filmie do tego, co nagrywałam, dostałam komentarz, nie mów tak o sobie, nie mów, że masz chorą psychikę. Większość ludzi czaruje się, że ma zdrową psychikę i dlatego po prostu siedzi z tym kagańcem na mordzie.
Tak, tak.
Dla mnie świadomość tego, że ja mam chorą psychikę i będę mieć do końca swoich, swojego życia, że to jest nie do odbudowania w całości. W każdym razie ja poświęciłam swoje życie temu, żeby wracać, przypomnieć sobie tyle, ile mogę sobie przypomnieć, wracać i odbudować to, co jest do odbudowania. To jest wielka, wielka, uważam, iluzja. Myślenie, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy normalni. Ja uważam, że jesteśmy totalnie odczłowieczeni, totalnie wynaturzeni, że nie mamy nic wspólnego ze swoją gatunkowością. I to, o czym tu mówiłeś, o tym kagańcu, o tej psychoterapii, o tym wszystkim, to są fajne narzędzia, ale ostatecznie wszystko sprowadza się do czucia, bo możesz być najzajebistszy, mieć po prostu sukcesy na każdej płaszczyźnie, ale jeżeli niszczysz swoje dzieci, jeżeli zniewalasz swoje dzieci. Podam taki fajny przykład, kiedyś miałam wykład, wykład w miejscu publicznym o dziecku, jak dziecko przeżywa obecność starszego rodzeń-, młodszego rodzeństwa, gdzie jest bardzo niska różnica wieku i na tym wykładzie płakała kobieta, płakała przy wszystkich i opowiadała o tym, jak jej starsze dziecko nie radzi sobie i nienawidzi, wiesz, ma agresję do młodszego dziecka, po czym napisała do mnie za rok wiadomość, że jest w trzeciej ciąży.
Mhm, no.
Rozumiesz? Po znowu ma kolejne dziecko, nie? Czyli niby coś rozumiesz, niby, yy, niby masz wiedzę, ale tak naprawdę to nie jest dojrzałość, nie?
Masz wiedzę? To nie jest w ciele, to nie jest ucieleśnione.
To nie jest ugruntowane to, i to nie jest głęboko szczucia, bo Jakby człowiek, który czuje, który naprawdę czuje i ma to po prostu nie z wiedzy. Możesz być głupi, nic nie wiedzieć, ale idziesz za czuciem, nie dopuszczałby się tych rzeczy.
Tak.
Nie, nie zgodziłby się, nie? Ludzie mówią, że nie wiem, że nienawidzą swojej pracy, że nienawidzą swojego życia, że nie mogą nic zmienić, ale jeżeli naprawdę, jeżeli naprawdę na coś nie masz zgody, to nigdy w tym nie zostaniesz. Jeżeli w tym zostajesz, to po prostu masz na to zgodę. I można sobie mówić o, o traumach, o ran-, o ranach i to wszystko jest prawda, ale jeżeli ostatecznie sprowadza się wszystko do czucia, no to nie ma szans, że będziesz, że w tym zostaniemy, że będziemy to po prostu powielać.
Mhm.
I to jest dla mnie ta esencja tej duchowości i tego kagańca, który społecznie jest noszony. Czyli, że wszyscy są antysystemowi, wszyscy wiedzą, ale i tak wszyscy na jedno kopyto.
Tak, i masturbują się na Facebooku, krytykując siebie nawzajem. Wracając do Marcina Szota i do tego kagańca, chcę o tym powiedzieć. No to jest ważne. Bo teraz byłem w dżungli, byłem w Amazonii, byłem też w plemieniu Shipibo. Obserwowałem ludzi, którzy żyją w dżungli i są zharmonizowani, dzieciaki biegają wolno, masa dzikich psów. Po ośmiu dniach, po ośmiu dniach byciu na samym ryżu białym, kiedy moja sensoryka się... E, kiedy moja sensoryka się otworzyła, umysł się uspokoił, e, tak jak za każdym razem, a robię to regularnie, chociaż raz w roku, bo bez tego bym nie ogarnął ze swoją <laughs> wrażliwością, zanurzam się w medytacji i samo leczę się poprzez badanie swoich ran emocjonalnych, ładunków.
Low.
I tym razem znowu zanurzyłem się głęboko w dzieciństwie. I tak widzę, że lata mijają, człowiek się tak zwanie rozwija, a tak naprawdę polega to na tym, że on coraz głębiej zdaje sobie sprawę z własnych ran. I
Oj, to jest, że dla, dla ludzi w świecie duchowym rozwijanie się to jest wychodzenie z ran. Wiesz, opuszczanie tego, a dla mnie to jest w ogóle wchodzenie w nie. To są zupełnie dwa bieguny, rozumiesz, nie?
wchodzenie, tak. I, i że ścieżka serca, i że ścieżka serca nie jest jakimś rozmydleniem w tęczy, e, tylko jest wejściem też w cierpienie.
O.
Wszechobecne. I ze swoim sercem, to znaczy nie tylko ze współczuciem i odczuwaniem i transformowaniem tego, ale realnym działaniem na rzecz zmiany. I teraz, jak ja to widzę, jednego jestem pewny. Tak, jestem w różnych kwestiach poraniony, dzięki tej świadomości zorganizowałem swoje życie tak, ale jednego jestem pewny, że ja jestem w stanie stworzyć wystarczające środowisko, żeby moje dziecko było ośmio, może szesnastokrotnie mniej poranione niż ja byłem. I nie mam na myśli tutaj, że moi rodzice mnie lali czy coś. Nie, po prostu te struktury społeczne, które są od dziesiątek lat, są już tak zaprojektowane.
Izolacja, tresura, odczłowieczenie.
Tak, i Hipnoza. Bo to są bardzo, słuchajcie, to są subtelności. To nie jest tak, że ktoś kogoś tutaj napierdziela, tak? Tu chodzi o to, że ta struktura została w taki sposób poukładana, żeby to się zgadzało. Nie chcę o tym mówić, bo nie chcę demonizować natury ludzkiej. Mamy w sobie wielkie piękno, cudowne serce i wolność. Tylko że żyjemy w czasach, w których akurat ta wolność i tak zwane przez nas dzikie serce jest w deficycie, jest w unikalnej ilości. Dlatego to, co my robimy i to, gdzie się spotykamy we współpracy, co ja widzę, to jest też wołanie takich ludzi, żeby oni się ujawnili, bo bardzo często siedzą w jaskiniach, projektują sobie swoje życie gdzieś na uboczu, nie pokazują się, dlatego że ich zdanie jest po prostu niekonwencjonalne, nieszablonowe i nie polega na powtarzaniu jakichś formułek wiedzy i tworzenia czegoś atrakcyjnego. To, co mówiłaś, tak, to jest bardzo często duchowe ja, czy też to rozwojowe ja, to, że my jesteśmy tacy światli, albo tacy współczujący, albo tacy uduchowieni, tacy poukładani. To bardzo często jest wykorzenienie z instynktów naturalnych, e, inst- naturalnych reakcji, własnej agresji, manifestowania gniewu, ekspresji życiowej i tak naprawdę kolejnym szablonem mentalnym, niby coraz bliższym serca i coraz mniej, no że wiesz, jeździmy na kolejne warsztaty, wyrażając gniew i agresję, ale to jest wszystko teatralne.
A tak, dla głowy to jest. Teatrzyk dla głowy.
Tak, to, to czy to jest ucieleśnione, weryfikuje życie i nasza wewnętrzna praca.
No. A ja bym musiała się odnieść do czegoś, co powiedziałeś, co dla mnie w ogóle mogłoby być tematem na oddzielny film. Powiedziałeś takie piękne słowa, że dzięki temu, że wiesz, że jesteś poraniony, że gdzie jesteś poraniony, ustawiłeś swoje życie tak, że jesteś wolny. W takim rozumieniu, że masz życie, które chcesz, nie jesteś zależny od struktur, od budzików, od czasu.
Mhm. Mhm.
No, no czym ta wolność jest?
Od pracy.
Od pracy takiej pracujesz w, po,
Pracuję tyle, ile potrzebuję.
i na swoich zasadach, i po swojemu, i dla siebie, nie?
Tak. Tak.
I to jest możliwe. To jest to, o czym ja mówiłam w ostatnim filmie, że... Znaczy ty powiedziałeś to teraz w ogóle zajebiście, że to jest możliwe dzięki posiadaniu wiedzy, w których aspektach moja psychi- psychika jest chora, uszkodzona, straumatyzowana i zdegradowana.
Z bliską mi osobą rozmawiałem kilka dni temu o tym momencie, kiedy decydowałem o własnej wolności. Że chcę na poziomie umowy finansowej, bo tych umów, które moglibyśmy nazwać też uwikłaniem, jest bardzo różnych. Na poziomie finansów, przekonań, różnych. Ale finanse są bardzo ważne, one dużo determinują, to jest nasza podstawa. Ja pamiętam, jak podjąłem decyzję, że będę robił tylko i wyłącznie co chcę, że będę żył ze swojej pasji, ze sztuki i że wybieram ścieżkę i mimo, że robiłem wtedy sztukę, która nie była czytelna, była bardzo niszowa, musiałem się odważyć. I pamiętam, że słuchajcie, mi to zajęło rok. I pamiętam, że zdarzało mi się przepalić całego jointa na raz, siedzieć w stresie, w własnej neurozie, chodzić po ulicach, patrzeć na to wszystko, na ten obłęd wszechobecny i zastanowić się, kurczę, jak ja mam w tym wystąpić w sposób zdrowy, w sposób wolny i autentyczny. Specjalnie odłożyłem pewien zasób finansowy, Żeby budować swoją własną ścieżkę wyrazu, zbudować wtedy spektakl, z którym jeździłem i tak dalej. Mi to zajęło rok i to było przerażające, ale dzięki temu, że stanąłem do tego lęku, zaryzykowałem i postawiłem życie, to potem miałem przyjemność obserwować, co to znaczy mieć na koncie dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy albo dwieście złotych i być zrelaksowanym, bo w każdej chwili zarabiam tak, jak potrzebuję. Że ludzie tak bardzo boją się śmierci, tak ba- bardzo boją się odrzucenia, tak bardzo boją się wykluczenia ze społeczności danej albo z rodziny, że przystają na danych rytuałach, jak mówiłaś o urodzinach, wiesz, masz swoje postrzeganie, ale tych jest mnóstwo.
Nie wiem.
Konwencji społecznych jest mnóstwo. Chcę powiedzieć to. I to jest takie chyba też z uznania dla siebie, że uporządkowałem, będąc serio nietypowym i niestabilnym w różnych kwestiach człowiekiem, uporządkowałem swoje życie finansowe, miejsce, woda, prąd, to co wszystko mam, przyjaciół. Jestem bardzo zadowolony. To, co jest dla mnie ważne w tym życiu, biorąc pod uwagę, że ty masz witalność, mamy tą siłę, że możemy dla swoich dzieci, że możemy to stworzyć środowisko. Dla mnie bardzo ważne jest, że ja dla mnie, dla moich przyjaciół mogę stworzyć taką matrycę na wsi i w naturze, w którym dzieci nie będą indoktrynowane, w którym dzieci nie, nie pójdą do szkoły, tylko mają nauczycieli w postaci najbliższych mi kompetentnych, inspirujących ludzi.
Nauczycieli życia, nie w takim konwencjonalnym, wiesz, bo to też może, żeby to wybrzmiało, nie?
Nauczyciel to jest honorowe pojęcie, to jest coś pięknego. Tylko nam się właśnie tak kojarzy, rozumiesz? Że to jest ktoś, kto narzuca wiedzę. Nauczyciel stawia odpowiednie pytania, pozwala ci rozwinąć twoją naturę, wsłuchuje się w ciebie. Co cię buduje w tym temacie?
Co, dlaczego ten temat jest dla mnie taki ważny? Bo on jest totalnie nierozumiany, bo w społeczeństwie panuje to przekonanie, że jak się wyleczę, jak się uzdrowię, to będę miał fajne życie, nie? Czy chcę wnieść przekonanie, że nigdy się nie uleczysz? I tak, i nie, bo no tak, bo z jednej strony nigdy się nie uleczymy, to co mówiliśmy, zawsze będziemy mieć chorą psychikę, zawsze jesteśmy na tym już zbudowani, czyli jesteśmy po prostu zbudowani, no nie da się tego cofnąć, to już nie będę tego, mogę kiedyś cały film o tym nagrać chętnie, a z drugiej strony uzdrowienie następuje poprzez uznanie swoich ran.
No właśnie, powiedz o tym.
A ludzie uciekają od swoich ran, od traumy, od bólu, od tego, co determinuje ich życie, od tego, co jest funda- Jak możesz uciekać od czegoś, co jest fundamentem twojego życia? No to jeżeli uciekasz od fundamentu życia, to jak możesz zbudować te życie na czym? Na niczym. Musisz zintegrować ten fundament, żeby na nim budować. I to jest dla mnie no takie clue w ogóle. Nigdy tego nie miałam, wiesz, tak w słowach jak ty i to jest mocne, nie? Że, że, że po prostu, że, że musisz być świadomy swojej chorej psychy, żeby się ogarnąć w życiu i żeby tego nie powtórzyć.
Mi się... Mi... Tak, żeby sobie samemu stawiać granice.
No.
Żeby siebie samego nie wpuszczać w kolejną relację, jak masz coś do ogarnięcia. Stworzyć siatkę przyjaciół, którzy cię wspierają, być jawnym, szczerym wobec swoich rodziców, kasować, odrzucać, wypierdzielać ludzi, którzy nie wspierają ciebie w twojej naturalnej ekspresji, tylko chcą ciebie poukładanego albo jakiegoś w ogóle.
I to ja mogę...
Mnie bardzo ujęło, chcę powiedzieć o tym, co mnie ujęło kiedyś, co powiedziałaś, że ciebie Wyzwoli i ciebie jakby zrealizuje i ciebie uzdrowi
No. No. Posiadanie dziecka.
życie twojej córki. Że ty poprzez bycie mamą otwierasz kontinuum istnienia i tym samym siebie uwalniasz, że my nie jesteśmy tutaj sami dla siebie, ale też dla tej rzeki życia, która dalej...
Albo syna. Życia. I że zatrzymam to na sobie, u mnie to jest w tym pojęciu, nie? Że to, co było przez setki lat w moim rodzie, zatrzymuje się na mnie i moje dzieci mają, są czyste, nie?
Tak. Tak, że, że dopiero obserwując życie z poziomu cykliczności i głębi życia, widzimy, że te drzewa, które sadzimy, one są dla następnych. I my, pojawiając się tutaj, mamy też tych, którzy byli przed nami. Jesteśmy w konkretnej zależności. Więc to może być dla kogoś uwikłaniem, albo może być właśnie wolnością. Jeśli to zaakceptujesz i coś z tym zrobisz. To, co, no co, dla mnie to, co jest faktem, to to, że ja tutaj na kanale o zapachu słońca pojawiam się raz na jakiś czas i to jest z poziomu przyjaźni. To nie jest dlatego, że, nie wiem, jest to atrakcyjne w jakiś sposób. Okej, ja mam swój przekaz i, i swoje działanie w mediach, ty masz swoje i jesteśmy inspirujący, ale dla mnie ja tu jestem przede wszystkim dlatego, że jestem z tobą w przyjaźni. Dlatego wchodzę we współpracę z tobą, bo jesteśmy we wspólnym rejonie górskim i ja wiem, że chciałbym moje dzieci też dać ci do twoich rąk.
Dobra.
Chociaż bywasz agresywna, bywasz, wiesz, serio, tak radykalna, ale to jest autentyczne, to nie jest odgrywane, to nie jest jakaś dziwna paranoja, psychoza, jakiejś ciocio, babcio, kloci, która mówi, ta, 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 i po prostu ci wiesz, i dziecko ci programuje i tworzy z nim jakiś teatrzyk, który jest powielany od setek lat. Jakiejś dziwnej gry bycia przystępnym albo nie wiem jakimś. No jest tyle programów dziwnych, zamiast obserwować siebie nawzajem. Także ja obserwuję ciebie i to, co widzę, to widzę twoją ekspresywność, widzę twoją autentyczność i widzę, że tobie zależy na tej relacji. I mi też zależy i no chcę przejść do tego, F. Chcę przejść do tego.
To fajnie jeszcze powiedziałeś chyba poza kamerą, że my pracujemy ze sobą i jaki to jest, jak, jak to mówi o naszej drodze życiowej, że współpracujesz tylko z tym, z kim na przykład jesteś w przyjaźni, a nie współpracujesz z kimkolwiek, żeby zarobić pieniądze na przykład, wiesz, że wybierasz sobie, jaka to jest jakość, nie?
Ja wiem, że to nie jest do końca twój temat, ale jest to temat połączony, bo działania ekowiejskie i tworzenie wspólnoty, i działanie w naturze, i siedliska w naturze, to jest temat, który jest matrycą tak naprawdę dla tych dzieciaków na przyszłość, tym co ja robię. Leszek Frankiewicz ostatnio powiedział, Dawid, okej, wspólny ogród ważne, wspólna opieka nad dziećmi ważne, ale wspólne pieniądze. Czyli to, co było dla nas zawsze plemienne. Jeśli wioska dana nie wypracowuje wspólnego budżetu i nie zarabia, też się rozsypie, bo znowu wejdzie w jakąś nuklearność, znowu wejdzie w separację. Nie wiem, co tobie to robi, ale ja czuję takie flow z tobą, że wiesz, dla mnie ja mogę za ciebie płacić w każdej chwili. To jest normalne, bo wiem, że ty możesz za mnie płacić w każdej chwili, że to jest po prostu taka poczucie odpowiedzialności za siebie, nie?
To, co ja bym chciał ci powiedzieć na koniec, człowieku kochany, to to, że nawet jeśli się boisz, albo nawet w tej chwili, jeśli czujesz, że nie jesteś w stanie czegoś ogarnąć, to życzę ci, żebyś zawsze podążał za tym, co czujesz. I że to, co pragniesz, jest do spełnienia. I że są ludzie podobni tobie. Ale to wymaga twojego kroku, ryzyka i odwagi. Zatem do dzieła. Okej. Masz rację, bo się namęczyłem się trochę z tobą, ale chuj tam.
No.
Bierę cię całą. W momencie, w którym oglądasz ten film, ma premierę projekt cyklicznych zgromadzeń w naturze.
A jeżeli oglądasz go później, to ten projekt nadal jest aktualny. I więcej szczegółów poznacie w komentarzu przypiętym pod tym filmem. Idziemy, bo mrówki po nas chodzą. Zaszło słońce, a więcej filmów z Dawidem w specjalnej playliście pod tytułem Okoński w playlistach na moim kanale. Do zobaczenia, cześć buziaczki!
Do zobaczenia oko w oko.